Rok 2020 to bardzo intensywny rok dla marki Bobcat. Ostatnio pojawiło się w portfolio tej marki dużo nowości. Chyba najciekawszą z punktu widzenia zastosowań rolniczych są ładowarki kołowe, czyli tak naprawdę produkt, którego nie było jeszcze w ofercie Bobcata.
Zgadza się. Ten rok naprawdę przyniósł wiele wyzwań, ale myślę, że nasza firma, nasza marka no, postawiła troszeczkę na jedną kartę, chociaż no, z jednej strony mówiliśmy, że przygotowujemy się na bardzo ciężkie czasy, ale mimo wszystko z rozwojem tych produktów no, dość mocno zaryzykowaliśmy, nie zatrzymaliśmy żadnego z projektów, a tych projektów było naprawdę mnóstwo. I tak naprawdę wchodzimy ze wszystkim no, prawie tak jak zaplanowaliśmy. Wiadomo, że jakieś opóźnienia były związane z nieciągłością dostaw, tego typu rzeczami. Natomiast wchodzimy z dwoma modelami małych ładowarek przegubowych L23 i L28, z czego L28 w zasadzie od L23 różni się głównie tym, że będzie miało teleskopowe ramię. A do tego będziemy mieli jeszcze dwie większe ładowarki L65 i L85, ładowarki przegubowe. Więc no, te mniejsze ładowarki liczymy na to, że będą bardzo ciekawą propozycją dla rolników. Generalnie robiąc taką analizę rynku, to nie mówię akurat o polskim rynku, tylko tak globalnie. Co wynika z tej <laughs> analizy, to jest to, że mniej więcej 25% tych maszyn jest używanych w rolnictwie. Do różnego rodzaju zadań, bo to są bardzo wszechstronne maszyny. W naszym przypadku będą te maszyny kompatybilne z wieloma przystawkami Bobcata. Zresztą z czego myślę Bobcat jest bardzo dumny i poniekąd sławny, to właśnie ta ilość ogromna przystawek.
Jest to zupełnie nowy produkt, konkurencja na rynku jest dosyć silna. Jak chcecie przekonać klienta do zakupu właśnie waszej ładowarki?
To jest świetne pytanie. Na pewno tutaj będziemy musieli wykonać swoje zadanie domowe, więc będziemy musieli sprawić tak, żeby wszystko było, że tak powiem, na miejscu, czyli to przekonanie, że te maszyny są solidne i niezawodne. Będziemy musieli wykonywać dużo demonstracji. Akurat w przypadku tych mniejszych ładowarek mamy dość dużą pomoc tego, że te maszyny już są w sprzedaży w Stanach Zjednoczonych, więc tutaj mamy taką pewność, że te maszyny się sprzedają, będziemy mieli dużo referencji. Oczywiście referencje zza oceanu nie są tak mocne jak lokalne, natomiast na pewno będziemy wykonywali różnego rodzaju demonstracje, pokazy tych maszyn, żeby po prostu klienci mogli mieć z nimi kontakt. Do tego same maszyny w sobie będą oferowały bardzo, bardzo dobre osiągi, siłę podnoszenia, stabilność, niski nacisk na podłoże, bardzo mały promień skrętu, właśnie kompatybilność z przystawkami Bobcata. Również są bardzo proste w obsłudze, więc no myślę, że po prostu jako produkt będą bardzo interesującą pozycją. No inną sprawą jest też to, że będziemy na pewno w dalszym ciągu starali się po prostu dotrzeć do klientów rolnych, bo nie ukrywam, że w wielu regionach Polski po prostu do nich nie docieramy.
A gdybyśmy mieli powiedzieć coś o parametrach technicznych tych maszyn i zastosowaniach, gdzie one się sprawdzą najlepiej?
Te maszyny są bardzo wszechstronne, więc tak naprawdę one na pewno nie będą wykorzystywane do tylko jednej funkcji. Jeśli chodzi o same przystawki, to no można użyć do nich oczywiście tych podstawowych rzeczy, jak łyżka, czy nawet różne rodzaje łyżek, widły, ale też można podpiąć zamiatarkę, czy świder, czy już jakieś tam nawet oprzyrządowania budowlane. Mamy też w ofercie frezarki do pieńków, więc tutaj przy jakichś pracach takich oczyszczania pola, to też można te maszyny bardzo fajnie wykorzystać. Tak technicznie, konkretnie mówiąc, maszyny będą miały udźwig około 1,3, 1,4 tony. Masa tych maszyn będzie niecałe 2 tony, więc no tutaj widać tą siłę, że tak naprawdę podnoszą niewiele mniej niż same ważą. Nazewnictwo tych ładowarek, bo tutaj mówimy o tych mniejszych ładowarkach cały czas, nazewnictwo ma taką samą logikę jak w przypadku większych, czyli L23, to znaczy, że wielkość łyżki tej maszyny to będzie 0,23 metra sześciennego.
Jedną z ważniejszych nowości są też nowe ładowarki burtowe z serii R.
Tak jest, z tego jesteśmy naprawdę szczęśliwi i dumni również, bo jest to coś zupełnie nowego. No zresztą jak ładowarki przegubowe są też kompletną nowością, rozwijaliśmy je sami od podstaw. Prace już właśnie się zakończyły, już są w sprzedaży te maszyny, nawet pierwsze maszyny już są dostarczone w Polsce do klientów. Są to maszyny zaprojektowane kompletnie od podstaw. Było brane pod uwagę w zasadzie doświadczenie nabyte przez lata z obecnymi modelami serii M. Dlatego też nie zastępowaliśmy bezpośrednio obecnych modeli, tylko stworzyliśmy zupełnie nowe modele, które po prostu nie mają bezpośredniego odniesienia, bo powiedzmy dany model ma taką samą siłę podnoszenia jak poprzedni model, ale już zupełnie innej mocy silnik. Jest to po prostu oparte na zapotrzebowaniu rynku, mówiąc tak ogólnie. No to są setki rozmów i z klientami. Maszyny te są bardzo zaawansowane technicznie, mają, myślę, że bezkompromisowy komfort dla operatora.
Zmiany, jeżeli chodzi o ofertę produktową, to jedno, ale równie interesujące wydają się te rozwiązania, innowacyjne rozwiązania cyfrowe tak naprawdę, czyli chociażby możliwość zdalnego sterowania.
Zgadza się, na pewno to będą bardzo ciekawe rzeczy i sam nie mogę się do tego doczekać, aż będziemy mogli to i sprzedawać, i testować. Otóż to nowe rozwiązanie, o którym Pan wspomniał, polega na tym, że będziemy mogli założyć dodatkowy moduł do ładowarki burtowej i tu mówimy nawet o ładowarkach 5-6-letnich. Jedynym warunkiem jest to, że one muszą być wyposażone w układ sterowania joystickami. Wtedy instalując sobie aplikację na telefon komórkowy, na smartfona, będziemy mogli bezpośrednio z tego urządzenia sterować ładowarką, więc jest to coś chyba jedyne w swoim rodzaju. No ale na tym się nie zatrzymujemy. To jest jeden z wielu projektów. Nasz dział innowacji współpracuje z wieloma takimi liderami technologii. To są bardzo znane marki. Z wielu z nich, że tak powiem, korzystamy na co dzień. Zaawansowane prace mamy w projektach typu Options on Demand, czyli opcje na życzenie. No to będzie polegało na tym, że klient będzie mógł sobie uruchomić pewne funkcje maszyny, które obecnie są po prostu opcjami, za które trzeba raz zapłacić i już się ma.
W tym wypadku nie trzeba będzie za nie płacić w ogóle, ale będzie można sobie uruchomić pewne funkcje na życzenie za oczywiście <laughs> pewną opłatą, co w takiej kalkulacji całkowitej powinno być korzystne w zasadzie dla obu stron, bo my będziemy mogli usprawnić, ułatwić produkcję, natomiast klient po prostu będzie ponosił koszt wtedy, kiedy tylko musi ponosić ten koszt. Poza tym pracujemy nad systemami rozpoznawania przeszkód, systemami automatycznymi, maszynami elektrycznymi i wiele, wiele innych prac jest prowadzonych właśnie w tym dziale innowacji. No i jest to na pewno obecnie nasza filozofia, żeby tutaj no, być o krok do przodu. Nasze hasło brzmi Next is now. No i całą po prostu tą strategię staramy się cały czas wcielać w życie.
Produkt to jedno, pozycja Bobcata, jeśli chodzi o branżę budowlaną, jest niepodważalna. Tutaj pojawiają się nowe ładowarki, też bardzo interesujące z punktu widzenia rolnika. A co z siecią dystrybucji? Bo tutaj konkurencja jest bardzo duża. Czy tutaj zmiany pójdą też w tym kierunku, żeby ją rozszerzać?
Zgadza się. Cały czas nad tym pracujemy. Mamy bardzo wiele rozmów w toku w tym temacie z różnymi firmami na terenie Polski. W wielu miejscach współpracujemy bezpośrednio czy pośrednio z dealerami rolnymi, którzy po prostu no, są najlepszym kanałem dotarcia do tych klientów rolnych, bo mogą ich obsłużyć, są w niedalekim dystansie od nich i tak wierzymy, że po prostu to jest klucz do dotarcia do tych klientów. Nasi dealerzy przemysłowi skupieni są mocno na swojej branży. No i tutaj, nie mając w ofercie produktów typowo rolnych, ciężko po prostu obsłużyć tego typu klientów, więc cały czas pracujemy nad tego typu rozwiązaniami, cały czas rozmawiamy z nowymi firmami, które byłyby zainteresowane i myślę, że ta sieć będzie się rozrastała. No a tam, gdzie mamy dealerów, to mamy naprawdę bardzo fajną bazę klientów już i to, że tak powiem, świadczy samo o sobie, że ta współpraca może naprawdę być owocna dla obu stron.